Siema, siema, pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł. Dzisiaj znów gramy w Angry Birds Epic. <laughs> Jezu, jak ja patrzę zawsze na te wykokszone broni, ja pierdzielę, przy każdą bitwę wygram. Ale nie, tak nie będzie, bo ja nie mam elitarnych hełmów, a te bronie nie są aż tak dobre. Okazuje się, bo w późniejszych poziomach bardzo ciężko będzie mi zabić niektórych przeciwników, ale to nieważne. Bo coś się stało. Coś się stało. O dobra. <laughs> Bomba zaś ty cwelu. Przepraszam, że tak powiedziałem. Użyj zaś tego ataku. To koniec? Myślę, że nie. Przepraszam, że tak brzydko powiedziałem. Ale zasłużyło mu się. Dzisiaj co odwalił, to już nie moja sprawa. Gram sobie w Angry Birds Epic i musiałem wszystko na nowo odwalać znowu. Tak, to są rzeczy. Patrzcie, co on... To sprawia, że dużo napełnia się ta nasza papryczka. Jak oni się wkurzają. I tak można też właśnie łatwo ich załatwić. Bo dajemy im takie ciasta, od których się wnerwiają. I to daje nam trochę do papryczki. Akurat ja mam już... No już mam dobre ciasto papryczkowe i dużo mi tej papryczki daje. Ale jest też takie ciasto, które daje, że od razu użyjesz na jednego ptaka, już się cała napełnia. Ja chcę to zdobyć. 77 level już mam. Ciekawe, ile leveli w górę wbiłem. Oj, dużo. Oj, dużo. Strasznie dużo. O nie! Dobra, oglądamy reklamę. Co się tu odwala? Super świnka. Rozwalona. <laughs> To następna super świnka rozwalona. Angry Birds Dream Blast. Fajnie, że to nie ma takich reklam, tylko są... O! Bo ja kliknąłem do jakąś skrzynkę. To są tylko takie rzeczy, ale to słabo. Tu może otwieramy. I będziemy tutaj dzisiaj... Czekajcie, bo mogę sobie kupić nowe rzeczy. To jest całkowicie wyprzedane. Już mogę całe kupić? Że leczy po tyle aż.
Jeszcze? Potrzebuję 80 levela. Co się odwala tutaj? Tak naprawdę od momentu, kiedy powiedziałem, że coś po farmie, to tak naprawdę nic nie pofarmiłem. Teraz sobie otworzę darmowy ten. Ale... To jest lepsze? No dobra, to sobie zaaplikujmy. Nie będę używał samych legend, tylko będę używał tych najlepszych rzeczy, które mam dostępne, ale zostawię sobie też jakieś legendy na później. A to jest bardzo dobre. Tutaj dobre żyćko, to nie. Tutaj chyba sobie to właśnie zostawię, bo to mi da mi dużo żyćka. Mam set do konia? Mam set do konia, to zagramy sobie setem do konia. A może miodzik? Zagramy sobie może bardziej taktyką życiową. No, tylko ten. Sobie może to weźmy. Na przykład. Albo tą rączkę, bo ona ma dodatkowy damage. Zobaczymy, jak będzie mi się grało. I dzisiaj chcę troszeczkę gierki przejść. Tak przejść na tą pustynię już chcę. Tylko tam jest jakaś brama, nie wiem, jak jej otworzyć ją. Ale ich jest dużo. Ten czerwony to już ma swoje życie, nie? O kurde, już chyba 80 level mam. <laughs> Już chyba 87 level mam, o ile dobrze widziałem. Chyba, że mi się coś przewidziało, zaraz zobaczymy. 83 mam. Ja miałem 78, o ile dobrze wiem. 70 któryś na pewno miałem. Miałem 77. Otwórzmy sobie tą skrzyneczkę. O, jakaś rękawica nowa, chętnie. To wszystko też wyprzedane. Chodźmy jeszcze raz zatem tutaj. Zobaczymy, czy ta rękawica jest lepsza. O, jest słabsza. Wiecie co? Zobaczę sobie jeszcze jedną świnkę, otworzę sobie. Z defaultowymi rzeczami. Zobaczymy, czy będą jakieś rzeczy lepsze od tych, które teraz mam. Otwórzmy sobie jedną dziesiątkę. Słabe. O, lepsze! No to bierzemy. Piórko.
Oczywiście tych legend nie będę usuwał, nie? Jeszcze drugą taką myślę i będzie git. Żeby to wyglądało bardziej na defaultowe rzeczy, a nie... Bo ja z tymi rzeczami to naprawdę groźnie wyglądałem, ale... Dobra. Ok, czyli to ma swój set. Że każdy oberwie 20% żyć z tego, co jedna oberwała. Tu. Że co jeden ruch ktoś będzie miał stuna. 60% szans na to, aby usunąć negatywne rzeczy. I zadaje 100% damage for each negative effect removed. Aha. 50% szans to do zadania 200% damage'a znowu. Po tym, jak ktoś zaatakował. To 45% na to, żeby zadać 75% życia do każdego celu. A to, że niszczy się każdego przeciwnika, który, że nieważne, czy jak będziesz miał Rage Chili, czyli wiecie, tą papryczkę, i jej użyjecie, to na 100% zabijecie kogoś. Wiecie co, nie będę tego czytał, bo to trochę za długo potrwa. Otwórzmy sobie jeszcze jedną. Lepsze. Dobra, już teraz mniej niebezpiecznie wyglądam. <laughs> Teraz bardziej wyglądam tak safety. Ale dobra, i tutaj jesteśmy teraz. Tak. O wiele lepiej wygląda. Może zamiast czerwonego weźmy sobie Chucka. Albo zamiast Matyldy zagrajmy sobie teraz. Zobaczymy, jak będzie mi się grało Chuckiem. Bo w sumie Chucka jeszcze nie testowałem tutaj. Wiecie, sami chłopacy. O kurde, pół tysiąc zadaję. Okej, znowu ten lag. To fajnie. Bardzo fajnie. No, no, mega fajnie. Przecież oni im prawie nic nie zadają. What the f... WTF, oni im prawie nic nie zadawają. Critical był. A no właśnie, bo on ma to piórko, które dawało criticala.
Znowu 150 tysięcy levelów w górę. Miałem 83, więc teraz jest koniec. Tu mam coś. Druid i Samuraj. Zobaczmy te hełmy nowe. Dla ptaszków. Za każdym rundę będę gdzieś wchodził. Zobaczmy, o co chodzi. O, dobra, czyli wiem. Że on jak kogoś uderzy, to zada 305 damage'a, ale razy 3, że tak 305, 305, 305 dostanie ktoś. A to? Dla każdego na jeden ruch tarcza. No dobra, bierzemy to. Zobaczmy, jak pójdzie mi z samurajem. Ona dostała druid. Ktoś oberwie 203. I jeszcze są takie liany, jakby bluszcz czy coś tego typu, które zadaje 581. To zostaje na 3 ruchy. O, to przydam się. Upgrade'ów nie wybieram. Wiecie co, przetestujmy to sobie. Albo nie. To. Nic takiego specjalnego nowego tu nie mam. Będę używał bardziej defaultowych rzeczy, a nie jakichś tam przekokszonych. To jest jakiś chłop na łódce. On jest sam? Przetestujmy te nowe hełmy, więc zrobimy z dwoma ptakami. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Aha, bo on jest odporny. Okej, dużo mu całkiem zadaje. Patrz, on teraz zginie. No tak, bo dostał criticala. Wyszli sobie tak 3 razy. Takie critical, critical, critical pod rząd. Nie będę tymi hełmami będę grał dopiero, jak dojdę do cave'ów, czyli do miejsc, gdzie przeciwnicy będą coraz ciężsi i wytrzymalsi. Aha. Tylko jeden level w górę, to fajnie. Bardzo fajnie. Teraz gramy tymi trzema. I później zobaczymy, jak pójdzie mi bez czerwonego. Chciałbym bardzo zobaczyć działanie tego hełmu. Aha. Tylko, że to już. Aha. Dobra, nieważne.
On zginął, co? Co ten pirat, czy on po prostu zadał tą nóżką obrażenia? Czy on będzie coś... O, on truje mi. Okej. On dopiero teraz oberwał od tego. Aha. Ej, dużo to leczy. Po 400 aż. Jest przekokszony hełm. Znaczy czapka. O kurde, ty jakiś z gilami. Smudże. Dwa ruchy na naładowanie i później dla każdego przeciwnika po 78 zadaje. Potrafi uleczyć co trzy ruchy leczy swoich tych. Leczy swoich, no, teammateów. Dirty Tricks, że odporny jest na efekty jakieś tam. No to muszę zrobić tak, no bo to już będzie koniec, nie? 91 level. Mam taką nadzieję. A nie 97. Co jeszcze chciałem? A nieważne. Naprawdę 97? Zaraz będę miał setny. Czy po setnym coś się działo? Nie wiem, nie pamiętam. A ja chcę dojść do ciężkich przeciwników bardzo. Ja chcę mieć ciężkich przeciwników. O dobra, koniec już! Jezus Mario! Ile tu tego jest? Tu dostałem jakiegoś hinta zasranego, dobra. Bez czerwonego teraz zagrajmy i zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, tak to działa. Zabijmy sobie te duchy. O, i on zginął od tego pnącza. Ok. Aha, naprawdę? Mniejszy damage będzie miał teraz. Aha. No to dedasz. Za 208 dead. Ja pierdzielę. Czy ile on miał życie? Jak on za 208 deadnął? Tak, tu najsilniejsi płaczą. A wiecie co? Ta gierka jest za łatwa. Mi się to nie podoba. Mi się to ani trochę nie podoba. Ta gierka jest za łatwa. On się zbudził.
Oni mu zabrali XD, XD, XD. On przywołał swój statek. Tam popłynął. I co teraz? O fuck. O nie. To bardzo źle. Wiecie, co to oznacza? Muszę zapauzować to na chwilę. Sorry za szybkie połączenie, ale no jakoś to musiało pójść. Dobra. Dwa standardowe. O kurde, no bo trochę za łatwo jest. Założę najsłabsze itemy, jakie mam. Dobra? Założę najsłabsze itemy, jakie mam. Bo to jest dla mnie za łatwa gierka, no. Muszę założyć najsłabsze itemy, jakie mam. Więc no. No tak szybko wygrywam, nie? Dobra. Oni tam w nich strzelają. Ej, ja muszę założyć najsłabsze itemki. To jest najsłabszy itemek. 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 To jest najsłabszy item. To... Dobra, mam swoje najsłabsze itemy założone. <laughs> Teraz za groźnie wyglądają. Teraz za groźnie wyglądają. Walczymy z pierwszym statkiem. No oni groźnie wyglądają. Oni mega groźnie wyglądają. I dla mnie. Wiecie, banda ptaków was napada. Wanna battle boredom? Please the bird. Aha, dobra, nieważne. To jest Angry Birds Friends. Czemu tam jest taki różowy po boku ekranu? Nieważne, nie wnikam. Pierwsza wygrana. A chociaż teraz mniej zadałem, bo wcześniej on zadawał po 2000 tym jego super atakiem. A oni teraz za groźnie wyglądają. Bo te legendarne rzeczy to one, wiecie, są takie... One groźnie wyglądają strasznie.
Dobra. Drugi. A może ja samym Chuckiem zagram, dobra? Żeby był jakiś taki challenge. Samym Chuckiem zagram. <laughs> Ej, no nie, no, tylko dwa. Co? 10 mi zostało. No, muszę go przecież zabić, bo nie wiem, czy on się będzie leczył. No, mu zada tyle. To dużo całkiem. On dostał tak, no właśnie o tym mówię, że czemu usunąłem te początkowe itemy? Mógłbym zobaczyć jakieś słabsze. Ciekawe, czy natrafię na item minus 500 na przykład. Albo minus 400. Bo minus 1000. No naprawdę chcę, żeby było trochę ciężej. Bo to jest za łatwe. Mogę nie nadużywać tego i nie usuwać rzeczy. Samym czerwonym zagram. Bo im się co każdym rundę zwiększa power. On nie ma dodge'a? A nie ma. Tylko że on po określonym damage'u. Co, że z chain attack jest. On buchnął i tak mało zadał. No, oni mu prawie nic nie zadaje, a on sam wygrał. On sam. Zdjęli mu może jeden pasek. No to jest za łatwe. Ja chcę lepszych przeciwników, groźniejszych. No, ja chcę groźniejszych przeciwników. Żądam tego. No, nareszcie! To jest w skrzynce gówno. Że tak brzydko powiem. Zdobyliśmy niebieskich, którzy będą pewnie słabi. A i wtedy będę mógł zakręcić znowu, bo dostaję jakieś troszeczkę lepsze itemki defaultowe, bo defaultowe to... Jak on? On tym statkiem chyba wolniej płynął. Tam ktoś stoi jeszcze, jakiś strażnik kaktusowy. Jim, Jake i Jay. No kurde, Lego Ninjago mi się przypomniało tu. Nie mogę, tylko że... Dobra, otwórz. O! Otworzyłem. Czekaj, tu była jeszcze jedna taka. Tak, tutaj była ta brama.
Ok. I się nam odblokował poziom. Ale to nie. Właśnie, nie patrzyłem, co tutaj. O, o wiele słabsze itemki. To mi się podoba. O, to mi się podoba, o wiele słabsze itemki. Chętnie je założę. Żeby moje Angry Birdsy były słabsze. Zaje fajnie. Nie. Nie. Nie, nie chcę! What the f... Nie mam innego wyboru, przykro mi. No. Tarcze jakieś słabe. Dokupmy. O, 1000 słabsza. Załóżmy teraz te słabsze itemki. To mój najsłabszy mieczyk. Najsłabsza różdżka. Tutaj nic się nie zmieniło z itemami. Tutaj, Jezu, ale słabe to będzie. Ale oni teraz będą mega słabi. Teraz zakręćmy sobie jedną świnkę. Dwie dziesiątki zróbmy może. Lepszy łuk mają taki. No lepsze to jest to nie, no. Nie chcę. No nie, no. No ale kurde, to wszystko jest lepsze. No to wszystko jest lepsze. To była lepsza tarcza, ale nie wnikam. Jeszcze jedna taka dziesiąteczka, ale muszą być słabsze rzeczy jakieś. No dobra, zaaplikujmy tą kartę, żeby też nie byli za słabi. Nie. Wal się. Wal się. Wal się. Wal się. Wal się. Wal się. Teraz po jeden. To jest lepsze. No dobra, zaaplikujmy, nie? Żeby też nie mieli zbyt słabych. Jeszcze tak dwa razy chyba. O, słabszy i to mi się podoba. Jest już gotowe. Wiecie co, zrobię jedno za te legendy i zobaczymy, jakie legendy mi dropnie. Ok. Ok, jakiś flet, jakaś różdżka. O, mamy komplet. Nie będę usuwał legend, tak BTW. Niech one sobie zostaną. Większość zestawów mam teraz skompletowany pewnie. Sobie otworzę te legendy. Nie będę teraz usuwał itemków po prostu. O, 2000 lepsze! Co to są za rzeczy tutaj? Przy trzecim rolu one znikały, więc muszę uważać teraz, kiedy to zniknie.
Ok. O wiele lepsze. Więc nie założę tego później, dopiero jak będzie ciężko. O, to jest nowe. O ile to było lepsze? I dobra, podajmy najsłabszą brońkę. Mamy. Najsłabszą tarczę. Mamy? Najsłabszą tarczę. Czekaj, daję to. No kurde! Niech to się zrobi normalnie. Dalej to. Naprawdę? Ej, what the fuck, co to za lag? Dalej. Naprawdę. Może to na przykład. Może to. No ja nie chcę, no kurde! Dobra. No. Jakie oni mają hełmy? Bye. I to bye. Dalej mają silne życia. Mają dalej silne życia. I nie podoba mi się to, mają zbyt silne życia. No kurde, czy to musi... Jezu, znowu muszę to samo zrobić. Nie, nienawidzę tych lagów, nie? To z życiami, tak. Zobaczmy, coś stanie. Naprawdę? Aż tak? Aż tak?